Cześć, dzień dobry, witam Was z powrotem na moim kanale w filmiku, którego nie było naprawdę bardzo długo. Mianowicie będzie to cały dzień jedzenia, kiedy mieszkam sama w Poznaniu, studiuję i pracuję jako instruktorka pilatesu. Mam dzisiaj dzień wolny, więc mam troszeczkę więcej czasu na gotowanie, więc pokażę Wam cztery przepisy, dwa na słodko, dwa na słono, jako tylko i wyłącznie inspirację do Waszych posiłków. Każdy z nas funkcjonuje inaczej, każdy dzień jest inny, więc nie chcę, żeby ktoś traktował ten filmik jako porównywanie się. Jestem tutaj z Wami totalnie szczera i na co dzień nie planuję aż tak posiłków. Jem bardziej intuicyjnie to, na co mam ochotę. A dzisiaj zapisałam sobie kilka przepisów, które chciałabym Wam pokazać, więc nie traktujcie tego jako wzór jeden do jednego do naśladowania. Na co dzień nie liczę kalorii, nie mam określonych pór dnia jedzenia, nie mam też konkretnej ilości posiłków, których jem, także chciałam Wam pokazać po prostu fajne inspiracje na posiłki, które zajmują naprawdę mało czasu. Jeśli coś Wam podpasuje, to będzie mi miło, jeżeli to odtworzycie, oznaczycie mnie gdzieś. Jeżeli nie, to też jest totalnie w porządku. Każdy też ma inne gusta, ale mam nadzieję, że taki food vlog będzie bardziej chwilą oddechu, takim komfortowym miejscem, a nie kolejnym filmikiem do porównywania się do innych. Troszeczkę przedłużone intro, ale chciałam Wam powiedzieć, że po kilku latach walki z jedzeniem jestem gotowa wrócić do takich food vlogów, co jem w ciągu dnia, bo nie jest już to dla mnie tak ciężki temat, a wiem, że też niektórymi treściami mogę być dla Was wsparciem, dlatego poruszę też kilka tematów psychodietetycznych. Życzę Wam miłego oglądania, a my zabieramy się za śniadanko. Dzień dobry, dzisiaj zaczynamy od śniadania na słodko. Chodzi za mną jakiś taki klasyczny omlet. Ja też ostatnio zauważyłam, że uwielbiam takie proste przepisy, bez kombinowania. Mam jeden przepis na omlet, jeden przepis na owsiankę. Jest to sprawdzone, zawsze działa. Omlet będzie bez ubijania białek. Wystarczy, że zmieszamy wszystkie składniki. Jak zawsze pełną gramaturę będziecie mieli w opisie. Do masy omleta wkroję pół jabłka, drugie pół jabłka podprażę i będzie to taki zimowy, jesienny omlecik. Także już się zabieram za robienie, bo jestem troszkę głodna. By the way, zawsze jak nagrywam, stresuję się, że ten omlet mi nie wyjdzie, bo tak dziewięć na dziesięć razy on mi wychodzi, ale zawsze jak mam kamerę, no to jest taki mały stresik, ale kluczem do udanego omleta jest dobrze nagrzana patelnia i smażenie omleta pod przykryciem przez kilka minut na średnim ogniu. Potem ostrożnie przerzucamy go na drugą stronę. Najlepiej, kiedy jak już smażycie omleta, pojawiają się takie pęcherzyki, to jest dobry czas, żeby powoli przerzucać omleta.
Change is constant, learning to flow.
Oprócz prażonego jabłka do omleta dodam resztę skyru waniliowego i oczywiście mój ulubiony krem ciasteczkowy a la krem Lotus z Lidla. On ma kawałki ciastek w środku, więc jest taki crunchy, bardzo go lubię.
All the unknown lemons thrown.
Chyba jest dobry, bo mam gościa pod stołem, a mianowicie to mój pies, czuję pysznego omleta. Zrobiłam go w jakieś dziesięć minut, łącznie z nagrywaniem. Nie wiem, czy kiedyś mi się to zmieni, że śniadanie to mój ulubiony posiłek w ciągu dnia. Zarówno na słodko, jak i na słono. Uwielbiam. Chcę na chwilę zatrzymać się przy tym, jak oglądać filmiki typu co jem w ciągu dnia. Kiedyś bardzo mnie to triggerowało, bardzo siebie porównywałam do innych, co kto inny je, ile je, ile posiłków, co jest na słodko, co jest na słono. I strasznie wszystkie decyzje overthinkowałam, przy czym pogubiłam siebie i sama nie wiedziałam, na co mam ochotę, a co mi narzuca konkretna osoba w social mediach. To, co widzicie w social mediach, nie jest schematem ani idealnym planem do odtworzenia. To jest jeden konkretny dzień z czyjegoś życia, z takim apetytem, energią, aktywnością fizyczną, rytmem, które ktoś w ciągu dnia posiada. Jutro ten dzień może wyglądać totalnie inaczej. Mamy przecież spontaniczne wyjścia ze znajomymi, święta, Sylwester. Jak fajnie jest mieć w sobie takie zdrowe nawyki, które dają nam energię i przy których czujemy się dobrze. Tak każdy z nas funkcjonuje w innym tempie. Ma inne potrzeby, inaczej śpimy, inaczej się ruszamy, inaczej reagujemy na stres. Dlatego porównywanie ilości jedzenia, pór posiłków czy aktywności fizycznej nie ma sensu bez całego kontekstu. Szczególnie u kobiet, gdzie ta gospodarka hormonalna wpływa na to, ile potrzebujemy jedzenia, czy jesteśmy przed miesiączką, po miesiączce. To jest tyle czynników, które wpływają na cały schemat naszego dnia, więc bardzo mi zależy, żeby w moich materiałach było więcej inspiracji, a nie punktem odniesienia do samego siebie. Lubię wracać do tego, że kiedy byliśmy dziećmi, kiedy miałam najzdrowszą relację z jedzeniem, ja jadłam wtedy, kiedy byłam głodna. Jednego dnia właśnie jadłam sześć posiłków, jednego dnia jadłam cztery. Naprawdę każdy dzień był różny i nie myślałam o tym aż tak. I byłam wtedy najszczęśliwsza, najzdrowsza i zawsze jak wracają do mnie jakieś takie negatywne myśli, to lubię wracać właśnie do tego dzieciństwa, do tego, jak traktowałam jedzenie jako paliwo. Więc jeśli coś z tych przepisów pasuje do twojego dnia, możesz zrobić screena i zapisać ten przepis dla siebie. Te filmiki, co jem w ciągu dnia, nie mają ci pokazywać, jak żyć, tylko jak może wyglądać jedna z wielu wersji codzienności. Bo pamiętajcie, rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni i każdy dzień to tak naprawdę nowy rozdział książki. Moje mieszkanie nie należy do tych największych, mam bardzo mało miejsca na gotowanie, ale i tak mieszkam sama i jest to dla mnie wielki luksus. Czasem mi brakuje piekarnika, ale mam mój ukochany sprzęt, czyli airfryer. Pogoda za oknem nie zachęca do wychodzenia z domu, jest zimno, mokro i w ogóle fuj, ble, nie polecam. Dlatego zrobię sobie taki cozy deserek. Drugi posiłek na słodko, jabłko pod kruszonką. Oczywiście potrzebujemy jabłka, naczynia żaroodpornego, produkt luksusowy, który dostałam od mojej mamy, masło. Do kruszonki dodam też taki syrop z cykorii, to jest taki syrop z Jim Beam, z kodem Patrycja pięć, macie jak zawsze rabacik, mam z nimi stałą współpracę, więc ten kodzik cały czas działa. Pokrojone jabłko mieszam z cynamonem, układam na dół naczynie żaroodpornego, na to kruszonka, to leci do airfryera, a potem na wierzch dam skyr waniliowy, możecie to zrobić też w piekarniku. Daj łapkę i piątkę. Piątkę.
Ha, piękne. Cała micha dla mnie. Bon appetit, moi drodzy. Czy ja coś więcej do szczęścia potrzebuję? Nie wydaje mi się. Przepraszam, że mówię z pełnymi ustami, ale nie wiem, czy słychać, jak ta kruszonka chrupie. Piekłam ją osiemnaście minut. Mój airfryer ma taką opcję jak ciasta. To jest opcja do wypieków, tak mi się wydaje. Może dlatego to się tak fajnie spiekło. Nie mam pojęcia, jak działa mój airfryer, ale ważne, że działa. A to dopiero drugi posiłek. Nie wiecie, co was czeka dalej. Mm-hmm. Powiem kilka słów o ruchu, o aktywności fizycznej, bo to jest również bardzo wrażliwy temat i bardzo ułatwia w myśleniu porównywanie się do innych. Kiedy byłam w swoim najgorszym stanie, traktowałam aktywność fizyczną wyłącznie jako karę. Nie widziałam w tym dużo przyjemności i długo nie byłam tego świadoma, ale traktowałam to jako zasługiwanie na jedzenie. Dlatego jednego dnia postanowiłam, że przerywam to błędne koło i zrobiłam sobie przerwę od aktywności fizycznej na dwa tygodnie, gdzie odpoczęłam i zrozumiałam, co tak naprawdę lubię robić. I teraz pilates, który stał się moją codziennością, nie jest formą kontroli ani sposobem zasługiwania na coś. Wróciłam do tańca, musiałam zrezygnować co prawda z pole dance'u, który był dla mnie mega zajawką, ale po prostu moja ręka po kontuzji już nie miała takich możliwości i kiedyś bym się tym zamartwiała. Takie rzeczy się zdarzają, ale mam taniec, mam pilates, mogę chodzić na spacery z moim psem i moje ciało odzyskało energię do tego, żeby czerpać radość z tego ruchu i być wdzięcznym za te możliwości, które ma moje ciało. Aktywność fizyczna to jest dla mnie teraz moment, w którym sprawdzam, jak się czuje dziś moje ciało, czego dziś potrzebuję, czy bardziej potrzebuję się rozciągnąć, czy właśnie zrobić coś wzmacniającego na macie. I stuprocentowo zrezygnowałam z wszelkich treningów typu cardio. Po prostu jak już na nie patrzę, to wracają do mnie wszystkie te wspomnienia, no i nie chcę już do tego wrócić. Są takie dni, kiedy muszę mieć więcej energii i robię dłuższy trening, bo muszę przygotować zajęcia na reformerach. Samo prowadzenie zajęć też jest dla mnie pewnego rodzaju aktywnością fizyczną. Ale są też dni, kiedy robię coś bardzo spokojnego, jak na przykład tylko spacery z moim psem i wieczorne rozciąganie, ale widzę też, że ta aktywność fizyczna pozwala mi na chwilę się zatrzymać i jest to mój sposób na wylanie też pewnych emocji z całego dnia, z całego napięcia, ale ruch ma mnie wspierać w codziennym funkcjonowaniu, a nie dokładać presji i stresu. Nie każdy dzień jest dniem treningowym i nie każdy musi nim być. Odpoczynek jest tak samo ważny. Wyświetlił mi się ostatnio cytat, że jeżeli nie wybierzesz dla swojego ciała odpoczynku, to twoje ciało wybierze go za ciebie w najmniej spodziewanym momencie. Aktywność fizyczna również nie musi wyglądać tak samo u wszystkich. Żyjemy w czasach, gdzie jest bardzo dużo możliwości. Jeśli pilates, yoga albo inna forma ruchu jak bieganie, które są bardzo popularne aktualnie, są dla ciebie inspiracją, to super. Ale jeżeli wolisz coś innego, to jestem twoją największą fanką i kibicuję ci w każdej aktywności, którą podejmiesz, bo to jest pewnego rodzaju self-care. Najważniejsze jest to, żeby ruch był podpasowany pod ciebie, pod twój tryb życia, pod twoje zainteresowania. Nie powinien być podpasowany pod kogoś innego, tylko dlatego, że ktoś ci powiedział, że musisz to robić, bo to jest jedyna możliwa opcja. Nawet nie wiecie, jak bardzo brakowało mi pokazywania przepisów. Mam taką dużą dawkę inspiracji. Czas na taki lunch obiad. Od kiedy studiuję, gdzieś tam pokazuję wam moje lunchboxy i meal prep. I aktualnie mam tutaj w pojemniczku upieczoną dynię, której sobie właśnie użyjemy. Ja dynię kroję i piekę w airfryerze przez dwadzieścia pięć minut w sto osiemdziesięciu stopniach. Potem mam na kilka dni właśnie taką upieczoną, gotową dynię. A tą dynię będziemy wykorzystywać do mac and cheese. Mam taki makaron, który kojarzy mi się z mac and cheese, bo gotuję Makaron wedle instrukcji, zblenduję dynię ze skyrem naturalnym, podsmażę na patelni i dodam mozzarellę i wszystko to pięknie zmieszam z makaronem. Nie mogę się doczekać! Dynia to zdecydowanie warzywo tego roku. Od kiedy tutaj mieszkam, nie zliczę, ile razy piekłam dynię. Widzicie, jak to się ciągnie? Nie wiem, jak moje życie wyglądało przed tym. Myślałam, że mi się to przeje. Absolutnie nie. Nie narzekam. Ale czy to nie wygląda jak taki idealny mac and cheese? I test na uważność, jeżeli nadal to oglądasz, możesz napisać w komentarzu, jaki jest twój ulubiony rodzaj makaronu. A ja się zajadam, żeby mi nie wystykło. Od ponad trzech miesięcy mieszkam sama i tutaj bardzo zauważyłam, jak łatwo wrócić do takich negatywnych schematów i jak ważne jest pilnowanie siebie samej. Może jestem tym znajomym, który jedzie na uczelnię z pudełkiem lunchboxów i tutaj pojawia się pewnego rodzaju kontrola, ale nie w tym negatywnym sensie, tylko bardziej właśnie zadbanie o siebie. Dla mnie bardzo ważne są regularne posiłki, bo miałam taki etap, w którym te przerwy jedzeniowe były dosyć długie i budził się we mnie extreme hunger, wilczy głód, który jest normalną reakcją fizjologiczną naszego ciała, ale też bardzo niekomfortową, no bo jednak jak jemy bardzo duże ilości jedzenia naraz, no to nasze samopoczucie i ogólnie czujemy się bardzo ciężko, a widzę, że ta nadwyżka kaloryczna, którą mam, jest przyjemniejsza, kiedy rozkładam to sobie na cały dzień jedzenia, a nie, że specjalnie odkładam wszystko na wieczór. Także tutaj kontroluję się, żeby jeść regularnie. I to nie wygląda tak, że czekam do ostatniego momentu, w którym czuję taki ogromny głód. Czasem jem dlatego, że wiem, że moje ciało potrzebuje siły, żebym mogła robić kolejne czynności. I nie każdy posiłek jest idealny. Wiem, że potrzebuję koncentracji, dobry nastrój, szczególnie w prowadzeniu zajęć na pilatesie i traktuję to jako uważność na swoje potrzeby. Czasem wystarczające jedzenie jest dokładnie tym, czego potrzeba danego dnia, więc te posiłki będą proste, odżywcze i czasem mogą się też opierać na tych gotowych produktach. Bardzo mi zależy na normalizowaniu tego, że dbanie o to, żeby jeść wystarczająco, nie mniej, nie niskokalorycznie, tylko odżywczo, ale bez restrykcyjnych zasad w swojej głowie, bo ja jem na mieście, jem słodycze. Jedynym ograniczeniem w mojej diecie są orzechy i sezam, na który jestem uczulona, a tak to nie mam produktów zakazanych. I to jest kluczowy element mojego stylu życia, szczególnie kiedy mieszkam sama i nie ma takich zewnętrznych czynników i łatwo jest się zamknąć w sobie. Dlatego nie odmawiam spotkań ze znajomymi. Jeżeli mam ochotę na jakieś lody wieczorem, ale mówię sobie nie, bo nie mam z kim jeść, włączam sobie swój ulubiony film i nakładam sobie porcję lodów, bo wiem, że kiedy wprowadziłabym kolejne restrykcje, to bym zatoczyła błędne koło. A nie o to w tym chodzi. Tak podsumowując, każdy ma inny tryb dnia i inne potrzeby. Jeśli twój dzień jedzenia wygląda inaczej niż u mnie, jeżeli pracujesz na pełen etat, jeżeli chodzisz do szkoły, studiujesz, każdy ma inny background. I to nie znaczy, że robisz coś nie tak, to po prostu znaczy, że każdy z nas ma inne potrzeby i to ty musisz się skupić w tym momencie na sobie.
W kontekście dbania o swoje wewnętrzne dziecko, to pamiętam, że zawsze po obiedzie chciałam coś słodkiego. Bardzo dużo trenowałam, więc też potrzebowałam węglowodanów prostych, więc jakieś słodycze, batony były u mnie codziennością i mi się to tak dobrze kojarzy, że często po obiedzie jem sobie jakąś taką słodką przekąskę. Najczęściej są to jakieś owoce, jabłka, banany, plus coś słodkiego. Zależy, na co mam fazę. Pokażę wam moje dwie ulubione przekąski. Są to Kinder Cards, ale aktualnie mam taką podróbkę z Lidla. To dostałam od moich rodziców, kiedy tu przyjechali i niczym się nie różnią w smaku. I dzisiaj sobie zjem to plus jakieś jabłuszko, ale bardzo lubię też taką słodko-słoną przekąskę. Są to precle w polewie cinnamon roll i to kupiłam w Action i to jest przepyszne. Last but not least, pierwszy raz tutaj będę robiła burgery. I jako że jesteśmy w Polsce, nie będę mówiła, że to będzie a la drwal. Jedyne, co będzie związane z drwalem, to taka bułka z serem. Ale normalnie kupiłam sobie mięcho. W Lidlu jest taki gotowy burger wołowy i są w nim dwie porcje, więc jedną sobie zamrożę. Kocham mrozić rzeczy. A drugą przygotuję teraz. Nie mam tej patelni takiej żelaznej, żeliwnej, ale po prostu podsmażę go na takiej rozgrzanej patelni. Ale ten burger to nie będzie wszystko, bo do tego zrobię też takie domowe frytki w airfryerze. Więc najpierw obiorę ziemniaki, pokroję je i włożę do airfryera, a następnie wezmę się za burgera, smażę tego kotleta, przekroję bułkę na pół, zrobię jakiś sosik na bazie skyru i keczupu i do burgera włożę też taki chutney z cebuli, żeby był taki słodko-słony smak. Ale się jaram, będę robić burgera! Crazy! Zajęło mi to troszeczkę dłużej, niż sobie zaplanowałam. Ale czy było warto? Zaraz się przekonamy. Ale myślę, że tak. No przecież to wygląda tak pięknie. I w ogóle patrzcie, jaki mam piękny talerzyk. Nie wiem, jak mam to zjeść. Wysłałam mojej mamie zdjęcie tego mięsa, czy to jest dobrze usmażone. Jaki słodziak. That's so cool. Mm-hmm. I zrobiłam też frytunię. Podoba mi się to. Powinnam go jeść w rękawiczkach. Mam nadzieję, że te przepisy przypadły Wam do gustu i że takie wstawki psychodietetyczne miały jakiś ład i skład. Jestem bardzo ciekawa, jak odbierzecie ten filmik i bardzo, bardzo chciałabym zaznaczyć, że to jest tylko i wyłącznie inspiracja. Ja jestem tu z Wami totalnie szczera. Widzę, jak po tylu latach po tej terapii i współpracy z psychodietetykiem jestem świadoma tylu schematów. Jeżeli przechodzicie przez gorszy czas w swoim życiu, to chcę być takim wsparciem dla Was i dawać Wam nadzieję, że faktycznie da się z tego wyjść. Może gdzieś tam te myśli będą wracać do nas, ale da się z nimi walczyć. Moje życie, mimo tych negatywnych myśli, zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni na lepsze i pokochałam na nowo życie, pokochałam podróże, dają mi jeszcze więcej wolności. Nawet mieszkanie samej ze zdrową relacją z jedzeniem okazało się możliwe do zrealizowania, gdzie kiedy byłam w największym dole mojego życia, nie wyobrażałam sobie, że będę potrafiła takie rzeczy robić. Sekcja komentarzy jest dla Was. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to dajcie mi znać. Ja będę chętnie dla Was je nagrywać. Prawdopodobnie jest to pierwszy filmik w nowym roku, także witam Was oficjalnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Niech będzie to udany rok dla Was. Ja życzę Wam miłego dnia, wieczorku albo dowolnej pory, o której oglądacie ten filmik. Wpadajcie na Instagrama i TikToka, a my widzimy się niedługo. Trzymajcie się cieplutko i cześć!